Ну, приблизно як виглядає автомобіль Grand Cherokee. Машина з Англії з проводзона. Досить цікавий програвач тут FM Радіо і навігація, і навігація одразу да, на цьому дисплеї телебачення і досить великий екран дуже Wielki wyświetlacz. 76. O, 7 zimowy. O. Podpowiada. Coś tutaj jakiś jakiś... A jakiś łosie czy co to jest? Co? No. Co to jest? Ożył. A to jest stożeł taki. No właśnie, właśnie, z takimi krzydlami. Trochę zaopatrzyli się w delikatesach. I jedziemy gdzieś do jachtu. To jest parę kilometrów, tak czy się?